Kiedyś europejski samochód to była prawdziwa marka, symbol klasy i jakości. Mój świętej pamięci wujek, który mieszkał we Francji, jeździł tylko francuskimi autami, po kolei Peugeotem, Renault, Citroenem, bo to była duma, tradycja i styl. My, Polacy, sprowadziliśmy miliony niemieckich świetnych aut, bo Niemcy robili solidne i wytrzymałe maszyny. Nawet w Stanach doceniano europejską motoryzację, bo to były najlepsze auta, najlepszy design, nawet James Bond nie chciał niczego innego przecież. A potem przyszli niestety szaleńcy, którzy wymyślili elektryczną Ładę. Katastrofa. I niestety dzisiaj widzimy tego skutki. To nie jest żaden kryzys, tylko rezultat tej szalonej polityki. Ostatnio nawet pod waszym nosem w Brukseli zamknęła się fabryka Audi, a co ciekawe, to była pierwsza fabryka, która osiągnęła neutralność energetyczną, emitowała zerowy ślad węglowy. I co? Teraz już też jest zerowy ślad węglowy, ale nie ma już miejsc pracy i nie ma samochodów.
Thank you.